Wyjebane mam w te donacje, wiesz. Wyjebane mam w te życie i w te donacje. Na miesiąc. Jak chodziłem do pracy, słuchaj, chodziłem na wózki widłowe do pracy w tamtego roku w wakacje. Zarobiłem w miesiąc za 193 godziny pracy, zarobiłem 1820. No to i tak się nie opłacało. Panowie, nie mam siły odpisywać wam na Tibi, kurwa. Już się zajebałem. Zrobiłbym, kurwa, napad na bank. Panowie, robimy napad na bank. Wyjebane w te życie, kurwa, robimy napad na bank. Dobrze, że w tej Tibi jest opcja ignore. Dobrze, że w tej Tibi jest opcja ignore, bo by była katastrofa. Człowiek by mógł się wieszać na linę. Ty, wiesz co ja kiedyś zrobię? Wypierdolę bombę, kurwa, w Londynie w metrze i chuj. To prawie dobre słowa, panowie, wspieram was w życiu, a koleś do mnie w Tibi pisze, będę ci matkę ruchać. Takie jest życie. Co byś nie powiedział, i tak będą ci matkę ruchać.